Zbieramy środki potrzebne na wybudowanie tego pomnika. Mogiła Marii Pietruczuk została przez nas odnaleziona w dwa tysiące osiemnastym roku podczas jednej z ekspedycji terenowych, podczas których inwentaryzowaliśmy mogiły ofiar Burego i miejsca pamięci związane z tymi tragicznymi wydarzeniami. Okazało się, że nawet miejscowi nie bardzo już wiedzieli, gdzie pochowana jest Maria Pietruczuk, a przypomnijmy, jest to, była to młoda dziewczyna, w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku miała szesnaście lat, oparła się gwałtowi właśnie w tej wsi, w której w tej chwili się znajdujemy, w Szpakach, i dlatego zginęła. Jej koleżanka została zgwałcona, przeżyła, ona niestety zginęła. Uznaliśmy, że było to dość symboliczne, że podczas naszego wyjazdu odnaleźliśmy tę mogiłę, ten grób, który był zaniedbany, zapomniany i właśnie dlatego nad jej mogiłą powstanie pierwszy taki pomnik, bo uważam, że tego typu pomniki, tego typu upamiętnienia powinny powstać w każdym miejscu, gdzie pochowane są ofiary Burego. Teraz to już święci Cerkwi Prawosławnej.
Tak, pewnie
Pomnik, projekt tego pomnika został przygotowany przez profesora Jerzego Uścinowicza, który już wiele realizacji związanych z prawosławną duchowością ma na swoim, w swoim dorobku.
tutaj świata bardziej Brańsk to jest nawet urządzeniami pierwszego domu też
Zbieramy teraz środki.
świata hydrauliczny potrzebny.
Tych środków trzeba sporo, jak na każde tego typu przedsięwzięcie.
Tutaj który stosował
Jeżeli ktoś chce nas wspomóc, można to zrobić na zrzutka kropka p l, odszukawszy naszą zrzutkę Nasza Pamięć.
kościele. To jest jakraz i ulali miejscowi budowali cerkwi.
Można też wpłacić środki na konto Białoruskiego Towarzystwa Historycznego.
To думаю, że wielki rzecz, tak? Obok naszej niewielkiej.